Szanowni Państwo, przed nami najkrótsza na świecie ścieżka rowerowa. Tu jest jakiś żwirek, tu żadnej ścieżki rowerowej nie ma. To znaczy można zajechać rowerem, nie? Ale i tak każdy asfaltem jeździ. A tu zrobiono taki łuk drogi, ale trochę za dużo asfaltu wylano, no bo dla drogi to wystarczyłoby tędy. No i co zrobić z tym odcinkiem? No zrobić ścieżkę rowerową, która się tu zacznie. O, tu nawet jest rysuneczek, że to na pewno dla rowerów. O, ja idę nielegalnie w tej chwili po ścieżce rowerowej, powinienem dostać mandat. I ta ścieżka kończy się o tutaj. O tak po prostu się kończy i już. I dalej nie ma nic, ani po jednej, ani po drugiej stronie drogi. To jest tak po prostu. No, ale teraz nikt nie powie, że w powiecie nie ma żadnej ścieżki rowerowej. Są o.